Siema, to ja Pruczek, a dzisiaj nagrywam filmik ze Stumble Guys eksperyment. Ile zdobędę koronek i pucharków w godzinę. O dwudziestej pierwszej zaczynam challenge, a najpierw zrobimy spina. No babcia. Tylko będę wam pokazywał finały, bo ten filmik nie ma prawa trwać godzinę, a potem zrobię wam podsumowanie. Pierwszy finał już jest. W pierwszej rundzie pierwszy finał. Czy pierwsza koronka? Na chillu. Pierwsza wygrana. Dowód? Kolejny finał. Dziewiąta minuta challenge'u. Nie. Kolejna wygrana. Kolejny finał. Stwierdziłem, że jak będą jakieś finały ze słabymi gierkami, to nie będę ich pokazywał, bo się boję, że za długi filmik wyjdzie. Chrisu! Masz duchu. Pewnie by mnie zabiłeś by.
Wow, double kill. Okej, wygrałem. Honey drop! Nie spadnij. Haha! Moja bezczelność jest spoko. Spokojnie. Nie no. Lukę zostawili i spadłem przez nią. Dobra. Lawa rund. Co jest? Głupia gra. Checkpointy gdzie są? Nigdzie ich nie ma. Nie.
Wygrałem! Co ja zrobiłem? Ja nie mogę! To był najśmieszniejszy win, jaki zrobiłem. Lava Land. Land to chyba wyspa. Nie, wyspa to Island. O ty! Teraz się zemszczę. Nie! Zgliczował mi się przycisk biegania. Świetnie. Świetny finał. Już mi się podoba. Pieprzona gra! Dobra, gramy kolejny finał. Jeszcze piętnaście minut mi zostało. Więc szanse na trzy koronki jeszcze są. Znowu ta mapa. Ona jest trudna na starcie i na końcu. I ma za swoje. Sorry, przypadkowo.
Nie, no, no ja nie wierzę w to, no. Biję tą grę. Najgorszy finał mi dała. No nie, wytrzymam, no! No tam było oszustwo, co ja miałem zrobić w tym finale? Kolejny finał. Last chance. Albo przedostatnia szansa. Jeszcze nie miałem block dasha. Ten block dash się jakiś rzadki zrobił. No! Zlagowała mi się! Jest dwudziesta pierwsza pięćdziesiąt dziewięć. Została mi ostatnia runda, czyli finał. I czy się upokorzę? Pewnie tak. A to tylko gra. No, już się upokorzyłem. Nie wierzę. I że ta gra się na mnie niby nie uwzięła. Wszystko robi, żeby przegrałem. Pierdolona gra. Podsumowanie tego. Dobra, podsumowanie. Najpierw coś dopowiem. Wszystkie cztery koronki, które wbiłem, to były w pierwsze pół godziny, a potem mi nic nie siadało, no.
To jest dowód, że ta gra nie chce, żeby wygrywałem. Normalnie raz przez laga, raz przez to, że nie miałem co zrobić, raz przez to, że w kółko psułem w ten ostatni finał. Jeszcze w jednym finale to po prostu zepsułem, bo mi się guzik nie kliknął. A dobra, teraz podsumujmy. No, chyba wbiłem czterysta pucharków w godzinę. Więc w dwadzieścia cztery godziny wbiłbym dziewięć tysięcy sześćset. Więc gdyby chciałbym wbić do topki, to by musiałbym grać około siedemdziesiąt... Chwila, policzę. siedemdziesiąt razy czterysta. No, wyszłoby mniej więcej, żeby byłem w top sto w pucharkach. To musiałbym grać non-stopa siedemdziesiąt godzin. A koronki? Top sto to tysiąc czterysta. Mam czterysta siedemdziesiąt cztery koronki. To szybko policzę. cztery godziny razy cztery. sto koronek w dzień. No. Razy mniej więcej. No, gdzieś tyle godzin by musiałbym grać. Nie, chwila. Tyle koronek muszę mieć. To podzielić po cztery. dwieście czterdzieści godzin. To z dziesięć dni non-stopa grania, żeby wbić topkę koronek, gdyby tak gra się na mnie uś... No ja miałem nieraz momenty, gdzie wbijałem w godzinę po osiem koronek, no. To jest losowe. Od dobierania graczy i od lagów, od wszystkiego. No myśląc tak, gdyby wbijałem sześć koronek, to może by wbiłbym szybciej. Pucharki jestem w stanie, ale topkę koronek nigdy nie wbiję. A topkę światową to już nawet nie komentuję. Do zobaczenia.